Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 2015, albo jak kto woli 15. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się rozsiewaniem nawozów oto moim najnowszym, najnowiutniejszym nabytkiem, czyli Ursusem 4011. A tutaj stoi moja poczciwa 30 z nowym też nabytkiem, Poznaniakiem. Także bierzemy się do roboty. 40 jest na razie na testach, jeszcze się zastanawiam. Hamulca nie ma. Skręt jest taki no, średni, mogę powiedzieć. Ha! O kurczę. Mod wapna poszedł. Na serio? Ho, ho, ho. Co jest? Dobra, nie wiem osobiście. Ja się teraz nad tym nie będę zastanawiał. Wow. Gdzie żem zajechał za daleko. Zaraz po nagrywaniu widzę, ta 60 chyba trafia do remontu do mnie. Na warsztat trafia. Hamulce, lakier. Opony, bo są łyse. Kierowanie nowe trzeba zrobić. Tu w środku wnętrze, okej, nawet jeszcze. No, gdzie, gdzieś się tak zapędziła. No widzicie, nawet nie mogę. Naciskałem cały czas S, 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 żeby stanęła, a ta nic. Hamulce no to podstawa. Do remontu ma. Podstawę. No widzicie, kierowanie nic. W ogóle nie łapie. No to...
A no dobra, skończyło się. No to tyle starczy. Teraz się weźmiemy za rozsiewanie. Rozsiewanie. Teraz rozsiewałem. Stój. Dobra. Tu możecie zobaczyć mój nowiutki nabytek Ursus 1014 oraz talerzówkę Akpil. Muszę sobie podgłośnić. Dobra. <coughs> Przepraszam na sekundkę, muszę włączyć na chwileczkę mikrofon. Jedziemy. Dlaczego mikrofon wyłączam? Ponieważ, a gdyż jestem chory i nagrywam dla was ten odcinek tak, żeby nie było, że nie nagrywam w ogóle LS-a. Jest, LS, jest. Chyba Play mi się włączył, ale co tam? Mhm. Dobra, bo słyszycie już, że bierzcie się za naukę. Tu jeszcze chwilkę. Sekundkę. Muszę trochę dłuższe nagrać odcinek. Żeby nie było, że nie ma w ogóle. Po prostu nie nagrywałem, bo miałem trochę nauki, więc w ogóle nie nagrywałem, więc teraz chciałem nagrać coś dla was. Żeby nie było, że nie ma odcinka, więc jest. Troszkę krótszy. No ale co tam. Zawsze lepszy taki niż żaden. Znowu 30 w akcji, ale dobra. Po prostu nie miałem innych maszyn. Więc myślałem sobie 30 w akcji znowu. Dobra, przejdziemy i kończymy. Nie wiem, ile to będzie trwało. 5 minut, 6, 7, 8. Może więcej. Sam tego nie wiem. Ile to będzie trwało, ile będzie trwało, tyle będzie trwało, amen.
Przejechać tyle, co miałem zasiać, to nawet więcej trochę mam jeszcze zasiać, żeby nie było. No to co, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj sobie sialiśmy nawozy moją szaloną 40 oraz sialiśmy chwilkę 30. Dziękuję wam za obejrzenie. No i zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie.